Cześć! Wiem, że mając dziecko w wieku 3-4 lat często zastanawiacie się, czy można już iść w rowerki 16-calowe, czy jeszcze 14-calowe. Oczywiście odpowiedź brzmi, to zależy. Zależy od dziecka, od jego motoryki, od tego, czy bardziej chcemy jeździć po mieście, czy bardziej w terenie. Firma KUbikes to firma niemiecka. Wszystkie rowery montowane są w Niemczech. Charakteryzuje się bardzo dobrą jakością, bardzo dobrym spasowaniem wszystkich komponentów, dzięki czemu jazda jest przyjemna, komfortowa i bezpieczna. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować właśnie rower tej marki, 16-calowy, który nadaje się już dla dzieci 3-letnich od mniej więcej 100 cm wzrostu. Rower nie ma przerzutki, piasta działa automatycznie, przełącza się na drugi bieg przy około 8 km na godzinę dzięki sile odśrodkowej. Gdy prędkość spada poniżej tej wartości i nacisk na pedały jest troszeczkę zwolniony, automatyczny drążek zmiany biegów powraca do pierwszego biegu. Takie porównanie, pierwszy bieg odpowiada jednemu biegowi w KUbikes 16 cali w rozmiarach S, a drugi bieg jest około 30% cięższy. Te modele wykonane są w kilku kolorach: sycąca czerwień, matowy czarny, perłowy róż, matowy błyszczący niebieski i dodatkowo zielony. Pierwszym rowerem wśród kolekcji rowerów marki KUbikes jest rower biegowy. Kolejnym rowerem jest już rower 16 cali, który występuje w dwóch rozmiarach ramy. Rama S, która nadaje się już dla dzieci mniej więcej od 2,5 lat. Potem mamy ramę L, która nadaje się dla dzieciaków mniej więcej od 100 cm wzrostu, tak można szacować 3-3,5 lata. Kolejnym rowerem to już mamy rowery z przerzutkami 20-calowe, też występujące w dwóch rozmiarach S i L. I kolejne 24-26-calowe rowery w takiej samej konfiguracji. Krótko podsumowując, rowery marki KUbikes są lekkie, są bardzo rzetelnie wykonane, charakteryzują się sportową geometrią. W kolejnych odcinkach przedstawimy Wam już te rowery z przerzutkami, także zachęcamy Was do zapoznania się z całą kolekcją. Jeżeli macie pytania, to śmiało dzwońcie, piszcie, postaramy się Wam pomóc i odpowiedzieć na wszystkie z nich. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.